Trzy obiekty, trzy prawdziwe zagrożenia i obca kometa, której nikt nie powinien się obawiać. Przez ostatnie miesiące świat obserwował coś niemożliwego. Kometę z innego układu gwiezdnego, mkającą przez nasz system słoneczny z prędkością, która wydaje się przekraczać wszelkie znane granice. 3I Atlas. Nazwa brzmi jak kod z filmu science fiction, a jednak NASA prawie o niej nie mówi. Dlaczego? Bo podczas gdy ty patrzysz w gwiazdy, szukając obcych, NASA patrzy znacznie bliżej. I to, co znajduje, jest bardziej przerażające niż jakakolwiek kometa z głębokiej przestrzeni. Jeśli chcesz zrozumieć, co NASA naprawdę monitoruje, zostań do końca tego filmu, bo to, co za chwilę usłyszysz, zmieni sposób, w jaki patrzysz na nasze niebo. 3I Atlas pojawiła się w grudniu 2024 roku. Jej orbita była ekstremalna, ekscentryczna, szybka, inna. Nie była nasza. To był gość z międzygwiezdnej pustki. Spektroskopia wykazała coś dziwnego. Niezwykle wysoki stosunek dwutlenku węgla do wody. CO2 dominował tam, gdzie powinna być para wodna. To nie pasowało do żadnego znanego modelu komet Układu Słonecznego. Naukowcy z European Space Agency i International Space Science Institute zaczęli zbierać dane. Emisje niklu, ślady cyjanu. To były pierwsze oznaki aktywności chemicznej. Kometa zaczęła się budzić w miarę zbliżania się do Słońca. Gdy 3I Atlas przemieszczała się przez wewnętrzny Układ Słoneczny, teleskopy na całym świecie śledziły jej trajektorię. Każda obserwacja przynosiła nowe dane. Każdy zestaw danych przynosił nowe pytania. Skład chemiczny był nietypowy. Zachowanie podczas zbliżania się do Słońca było nieprzewidywalne, a jej pochodzenie, skąd dokładnie przybyła, z jakiego układu gwiezdnego, jak długo podróżowała przez międzygwiezdną pustkę, pozostawało absolutną tajemnicą. Przewidywano, że trzeci Atlas osiągnie peryhelium, najbliższy punkt do Słońca, pod koniec października 2025 roku. Mogła wtedy zbliżyć się do Ziemi na odległość około 18 milionów kilometrów. To brzmi blisko, ale w skali kosmosu to przepaść. Dla porównania, Księżyc jest oddalony od Ziemi o zaledwie 380 tysięcy kilometrów. 18 milionów to prawie 50 razy więcej. W języku astronomicznym 3I Atlas nigdy nie była realnym zagrożeniem kolizyjnym. Była obiektem naukowego zainteresowania, fascynującym, egzotycznym, zagadkowym, ale nie niebezpiecznym. 3I Atlas była intrygująca, ale nie stanowiła ryzyka, tylko gościem.
A NASA? NASA nie marnuje miliardów dolarów na gości. Podczas gdy James Webb Space Telescope zbierał kilka obrazów 3I Atlas, bardziej z ciekawości naukowej niż z pilności, prawdziwe zasoby agencji były skierowane gdzie indziej, na trzy obiekty, które nie są tajemnicą, które są zmapowane, śledzone i mimo to wciąż nieprzewidywalne. Apophis, Bennu, Psyche. To są prawdziwe cele NASA. I każdy z nich niesie ze sobą coś, czego 3I Atlas nigdy nie mogła zagrozić. Bezpośrednie. Konsekwencje dla ludzkości. Zacznijmy od pierwszego. Apophis 99942. Apophis to asteroida o średnicy około 370 metrów. Nie brzmi imponująco, prawda? Ale wyobraź sobie skałę wielkości trzech boisk piłkarskich, mkającą w kierunku Ziemi z prędkością ponad 30 km na sekundę. Gdyby Apophis uderzył w Ziemię, energia uwolniona byłaby równoważna eksplozji 1100 megatonowego bomby jądrowej. To wystarczyłoby, aby zniszczyć całe miasto wielkości Londynu. Gdyby uderzył w ocean, wywołałby tsunami, które zalałyby wybrzeża na całym świecie. Gdyby uderzył w ląd, wyrzuciłby miliardy ton pyłu do atmosfery, blokując światło słoneczne i powodując globalne ochłodzenie przez miesiące, a może lata. 13 kwietnia 2029 roku Apophis przeleci obok Ziemi na odległość zaledwie 32 tysięcy kilometrów. To mniej niż wysokość, na której krążą satelity geostacjonarne. To bliżej niż większość sztucznych obiektów, które wystrzeliliśmy w kosmos. Będzie to najbliższe przejście tak dużej asteroidy obok Ziemi w zapisanej historii ludzkości. Będziesz mógł zobaczyć go gołym okiem. Będzie wyglądał jak poruszająca się gwiazda, przemierzająca niebo w ciągu kilku godzin. NASA śledzi Apophis z precyzją milimetrową. Każda drobna zmiana w jego orbicie jest rejestrowana, analizowana, modelowana. Wykorzystują radar planetarny, obserwacje optyczne, analizę efektów grawitacyjnych. Każdy punkt danych jest krytyczny, bo gdyby coś poszło nie tak, gdyby grawitacja Ziemi złapała go w niewłaściwy sposób, gdyby efekt Jarkowskiego, ten subtelny impuls spowodowany promieniowaniem słonecznym, zmienił jego kurs o kilka metrów, wszystko by się zmieniło. Apophis jest monitorowany z dokładnością do milimetra, jak Bóg chaosu w nieuniknionej zbliżeniu. A NASA nigdy nie mówi, że nie ma ryzyka. Mówi tylko: śledzimy. Ale nawet z całą technologią, całą precyzją, całym monitorowaniem wciąż istnieje margines błędu. Wciąż są zmienne, których nie możemy dokładnie przewidzieć.
I to właśnie sprawia, że Apophis jest tak niepokojący. Nie dlatego, że wiemy, że uderzy, ale dlatego, że nie możemy być absolutnie pewni, że tego nie zrobi. Ale Apophis to tylko jeden wierzchołek trójkąta. Drugi to Bennu. 1955. Bennu to skała szeroka na 500 metrów, krążąca wokół Słońca na orbicie, która przecina drogę Ziemi co 6 lat. Wysłaliśmy tam sondę Osiris-Rex, która spędziła lata na mapowaniu jego powierzchni, zbieraniu próbek i wysyłaniu danych z powrotem. Misja kosztowała ponad $1 miliard. Dlaczego? Bo Bennu ma problem. Problem zwany efektem Jarkowskiego. Wyobraź sobie asteroidę jako wirujący kamień w przestrzeni. Jedna strona nagrzewa się od Słońca, potem obraca się i ostygnie. Ta różnica temperatury emituje promieniowanie podczerwone. I to promieniowanie, tak subtelne, że prawie niemożliwe do zmierzenia, faktycznie pcha asteroidę. Milimetr po milimetrze, rok po roku. Bennu dryfuje, a naukowcy obliczyli, że do końca XXV wieku istnieje 1 na 2700 szans, że Bennu uderzy w Ziemię. Data 2492 rok. Większość ludzi śmieje się z tych liczb. 1 na 2700? To nic. Ale dla NASA to nie jest nic. To obliczalne zagrożenie. Przyszłe zdarzenie o konkretnym prawdopodobieństwie. I jeśli nic nie zrobimy, jeśli nie zrozumiemy dokładnie, jak dryfuje, jak reaguje na promieniowanie, jak możemy zmienić jego kurs, to ryzyko pozostanie. I tam właśnie wkracza Osiris-Rex. Misja nie polegała tylko na zbieraniu próbek do analizy naukowej. Była testem. Testem naszej zdolności do dotarcia do asteroidy, zbadania jej, zrozumienia jej i być może pewnego dnia do zmiany jej kursu. Bo jeśli pewnego dnia będziemy musieli odchylić asteroidę, jeśli będziemy musieli uratować Ziemię przed uderzeniem, będziemy musieli wiedzieć dokładnie, jak to zrobić. I Bennu jest naszym polem treningowym. Bennu niesie cień wiekowego ryzyka, zagadkę krążącą cierpliwie wokół przyszłości. A NASA nie czeka, aż ryzyko stanie się pewnością, ale jest coś jeszcze o Bennu, czego większość ludzi nie rozumie. Coś, co sprawia, że jest jeszcze bardziej nieprzewidywalna niż Apophis. Bennu nie jest stałą skałą. To luźna agregacja kamieni, głazów i pyłu połączona razem przez słabą grawitację. Naukowcy nazywają to stertą gruzu, a to oznacza, że zachowuje się inaczej niż zwykła asteroida. Kiedy Osiris-Rex po raz pierwszy dotknął powierzchni Bennu, aby zebrać próbkę, ramię sondy niemal zatonęło w pyle.
Powierzchnia była znacznie bardziej miękka, bardziej porowata, niż ktokolwiek przewidywał. To była niespodzianka i zmieniła sposób, w jaki myślimy o asteroidach tego typu, bo jeśli Bennu jest luźną stertą gruzu, to jak dokładnie reaguje na efekt Jarkowskiego? Jak możemy modelować jej orbitę, jeśli nie jesteśmy pewni, jak ciepło słoneczne jest absorbowane i emitowane przez jej nieregularną, porowatą strukturę? Jak możemy przewidzieć jej przyszłą ścieżkę, jeśli nie rozumiemy w pełni jej fizyki? To są pytania, na które NASA wciąż próbuje odpowiedzieć i dlatego próbka zwrócona przez OSIRIS-REx jest tak cenna. Analizując jej skład, strukturę, właściwości fizyczne, naukowcy mogą zbudować lepsze modele, lepsze przewidywania, lepszą obronę. Ale nawet z próbką, nawet z latami danych, Bennu pozostaje zagadką. I wtedy jest trzeci, 16 Psyche. To nie jest typowa asteroida, to jest coś znacznie dziwniejszego. Psyche ma szerokość 226 kilometrów i prawie całkowicie składa się z metalu. Żelazo, nikiel, pierwiastki, które nie powinny znajdować się na powierzchni jakiegokolwiek znanego ciała niebieskiego, chyba że Psyche nie jest asteroidą. Chyba że to jest odsłonięte jądro zniszczonej planety. Miliardy lat temu gdzieś w wewnętrznym układzie słonecznym mogła istnieć planeta. Planeta z żelaznym rdzeniem otoczonym skalistym płaszczem, a potem coś ją uderzyło. Coś tak gwałtownego, że wyrwało cały płaszcz, zostawiając tylko jądro. I to jądro wciąż tam krąży, mrożona kapsułą czasu z narodzin Układu Słonecznego. NASA wysłała tam sondę, misję Psyche. Wystrzelono ją w październiku 2023 roku. Dotrze do asteroidy w sierpniu 2030 roku, a gdy tam dotrze, zmierzy jej skład, jej pole magnetyczne, jego historię. Bo jeśli zrozumiemy Psyche, zrozumiemy, jak powstają planety, jak się rozpadają i może, tylko może, jak przetrwać w kosmosie, który nigdy nie przestaje niszczyć. Ale jest jeszcze jedna rzecz o Psyche, która sprawia, że jest absolutnie fascynująca i potencjalnie niebezpieczna. Wartość. Psyche zawiera szacunkowo 10 tysięcy kwadrylionów dolarów w metalach szlachetnych. Żelazo, nikiel, złoto, platyna, pallad. Pierwiastki, które na Ziemi są rzadkie i cenne, ale na Psyche są wszechobecne. Jeśli kiedykolwiek rozwinęlibyśmy technologię wydobywania asteroidów, jeśli moglibyśmy wydobywać zasoby Psyche i przywozić je z tysiącym Powrotem na Ziemię. Globalny rynek metali natychmiast by się załamał. Wartość wszystkich metali szlachetnych na Ziemi wynosi około 9 bilionów dolarów. Psyche zawiera ponad milion razy więcej. Gdyby te zasoby nagle weszły na rynek, ekonomia, jaką znamy, przestałaby istnieć. I to rodzi pytanie, czy NASA naprawdę wysyła sondę do Psyche tylko w celach naukowych? Czy rządy i korporacje kosmiczne już planują przyszłość, w której zasoby asteroidów staną się dostępne? NASA publicznie mówi, że misja jest czysto naukowa, że chodzi o zrozumienie tworzenia się planet, nie o górnictwo. Ale co jeśli to tylko oficjalna wersja? Psyche to metalowa kapsuła z przeszłości, niosąca serce martwego świata. A jednak nie wszystko o tych trzech obiektach jest takie jasne, jak NASA chce, abyśmy wierzyli. Apophis jest śledzony z precyzją milimetrową, tak nam mówią. Ale w 2013 roku NASA nagle zmieniła swoje obliczenia ryzyka. Przez lata Apophis był na szczycie listy obiektów zagrażających Ziemi. Miał poziom zagrożenia na skali Torino, wynoszący 4, najwyższy poziom kiedykolwiek przypisany asteroidzie. Oznaczało to, że zbliżające się spotkanie z Ziemią zasługuje na uwagę astronomów i publiczne monitorowanie. Potem, po jednym zestawie obserwacji, NASA ogłosiła: nie ma ryzyka przez co najmniej 100 lat. Poziom zagrożenia został obniżony do zera. Co się zmieniło? Nowe dane mówią, lepsza dokładność mówią, ulepszone modele orbitalne. Ale niektórzy naukowcy nie są przekonani. Wskazują na małe niezgodności w modelach orbitalnych, subtelne wahania, które nie pasują do przewidywań i pytają, co jeśli efekt Jarkowskiego, ten sam efekt, który wpływa na Bennu, również wpływa na Apophis? Co jeśli nie znamy jego orbity tak dobrze, jak myślimy? Co jeśli grawitacja Ziemi podczas przejścia w 2029 roku zmieni jego orbitę w sposób, którego nie możemy dokładnie przewidzieć? Co jeśli następne przejście w 2036 roku lub 2088 będzie bliższe, niebezpieczniejsze? NASA milczy na ten temat. Oficjalnie wszystko jest pod kontrolą, ale cisza czasami jest bardziej niepokojąca niż słowa. A co z Bennu? Osiris-Rex spędziła lata na mapowaniu powierzchni Bennu, ale kiedy sonda po raz pierwszy dotknęła asteroidy, aby zebrać próbkę, stało się coś dziwnego. Powierzchnia ustąpiła. Sonda niemal zatonęła w pyle. Bennu okazała się znacznie mniej gęsta niż przewidywano, prawie jak sterta gruzu luźno trzymana razem przez grawitację. To zmienia wszystko. Bo jeśli Bennu nie jest stałą skałą, jeśli to luźna agregacja kamieni i pyłu, to jak dokładnie możemy przewidzieć, jak zareaguje na efekt Jarkowskiego? Jak możemy wiedzieć, gdzie będzie za 100 lat, za 200?
I istnieje inna hipoteza. Hipoteza, o której NASA rzadko mówi publicznie. Co jeśli Bennu nie dryfuje przypadkowo? Co jeśli jego orbita jest bardziej niestabilna, niż nas informują? Co jeśli prawdziwe ryzyko nie wynosi 1 na 2700, ale coś znacznie wyższego i NASA po prostu nie chce wywoływać paniki? Pewni badacze sugerują, że próbka zwrócona przez OSIRIS-REx zawierała anomalie chemiczne, które nie pasowały do istniejących modeli pochodzenia Bennu. Aminokwasy, organiczne związki, które są budulcami życia, zostały wykryte w próbce. Oficjalnie NASA mówi, że próbka jest fascynująca, że dostarcza nowych wglądów w pochodzenie życia na Ziemi. Ale co konkretnie jest fascynujące? Jakie dane są ukryte w zamkniętych publikacjach? Czy są inne związki organiczne, których NASA nie ujawniła publicznie? Czy są struktury chemiczne, które sugerują coś więcej niż tylko prymitywne organiczne molekuły? Pytania pozostają bez odpowiedzi. A potem jest Psyche, metalowa asteroida o wartości szacowanej na 10 tysięcy kwadrylionów dolarów. Tak, dobrze słyszałeś. Jeśli kiedykolwiek wydobylibyśmy Psyche i przywieźli jej zasoby na Ziemię, globalny rynek metali szlachetnych załamałby się natychmiast. Gospodarka, jaką znamy, przestałaby istnieć. NASA mówi, że misja Psyche jest czysto naukowa, że chodzi o zrozumienie tworzenia się planet, nie o górnictwo. Ale co jeśli to nie cała prawda? Co jeśli rządy i korporacje kosmiczne już wiedzą o wartości Psyche i celowo ukrywają te informacje, aby uniknąć globalnego chaosu ekonomicznego? Co jeśli NASA nie mówi nam wszystkiego, bo nie może? Bo wyobraź sobie, co by się stało, gdyby prawda o Psyche stała się powszechnie znana. Gdyby ludzie zrozumieli, że istnieje jeden obiekt w przestrzeni kosmicznej, który zawiera więcej bogactwa niż cała gospodarka globalna. Że technologia wydobywania asteroidów, choć wciąż w powijakach, staje się coraz bardziej realna. Rynki załamałyby się. Waluty straciłyby wartość. Narody zaczęłyby wyścig, aby przejąć kontrolę nad zasobami kosmicznymi. Geopolityka zmieniłaby się w jedną noc. Więc może NASA milczy nie dlatego, że nie wie, ale dlatego, że wie zbyt wiele. Czy to paranoja? Może. Ale kiedy patrzysz na wzorce, nagłe zmiany w obliczeniach ryzyka Apophis, chemiczne anomalie w próbkach Bennu, dziwne milczenie wokół rzeczywistego składu Psyche, zaczyna się zastanawiać, czy jesteśmy obserwatorami, czy ofiarami, czy NASA naprawdę nam mówi wszystko, czy może istnieje warstwa informacji krytycznych, niepokojących, potencjalnie destabilizujących, którą celowo ukrywają. I wtedy, podczas gdy wszystkie te pytania pozostają w zawieszeniu, coś się zmienia. W połowie 2025 roku, kiedy 3I Atlas miała osiągnąć szczytową aktywność, NASA nagle zmniejszyła publiczne aktualizacje. James Webb przestał publikować nowe obrazy komety. Europejska Agencja Kosmiczna przestała wydawać biuletyny. Dane po prostu zatrzymały się. Nie było oficjalnego komunikatu prasowego, żadnego wyjaśnienia, tylko cisza. A kiedy dziennikarze pytali, odpowiedź była zawsze taka sama. Misja zakończyła się zgodnie z planem. Ale jaki plan? Dlaczego obserwacje ustały dokładnie wtedy, gdy kometa była najbardziej aktywna? Dlaczego teleskopy, które miały monitorować 3I Atlas podczas jej peryhelium, nagle zostały skierowane gdzie indziej? I to nie był pierwszy raz, kiedy NASA nagle zakończyła publiczne monitorowanie obiektu międzygwiezdnego. Kiedy Oumuamua, pierwsza potwierdzona międzygwiezdna kometa, przemknęła przez Układ Słoneczny w 2017 roku, NASA początkowo oferowała regularne aktualizacje. Potem, po kilku tygodniach, cisza. Oumuamua zniknęła z 1900 publicznego dyskursu, zostawiając za sobą tylko pytania. Dlaczego ten sam wzorzec powtarza się z 3I Atlas? Niektórzy spekulują, że NASA wykryła coś w 3I Atlas. Coś, czego nie chciała ujawnić publicznie. Być może anomalie w jej składzie chemicznym. Być może sygnał, którego nie potrafiła wyjaśnić. Być może zachowanie, które nie pasowało do żadnego znanego modelu komety. Inni twierdzą, że cała uwaga na 3I Atlas była tylko przykrywką. Sposobem na odwrócenie uwagi publicznej od prawdziwych priorytetów Apophis, Bennu, Psyche, triady ryzyka. A jeszcze inni wierzą w coś znacznie bardziej niepokojącego, że 3I Atlas nie była kometą w ogóle, że była czymś innym, fragmentem zniszczonego układu planetarnego, prymitywnym reliktem międzygwiezdnym, albo, i to brzmi jak szaleństwo, ale dane czasami sugerują szaleństwo, naturalną sondą międzygwiezdną, wysłaną przez siły, których nie rozumiemy. Oczywiście NASA temu zaprzecza. Mówi, że 3I Atlas to tylko kometa. Niezwykła, ale naturalna. Ale jeśli to prawda, dlaczego obserwacje ustały? Dlaczego cisza? Dlaczego ta sama cisza, która otaczała Oumuamua, teraz otacza 3I Atlas? I co najważniejsze, co NASA wie, czego nam nie mówi? I wtedy nic. Koniec października 2025 roku minął. 3I Atlas osiągnęła swoje peryhelium, zbliżyła się do 18 milionów kilometrów od Ziemi i zniknęła z publicznego dyskursu. Żadnych dalszych raportów, żadnych nowych danych, żadnych aktualizacji. Tylko cisza. A NASA? NASA wróciła do tego, co zawsze robiła. Monitorowania Apophis, analizowania Bennu, przygotowywania do dotarcia Psyche.
Bo to są prawdziwe zagrożenia. To są obiekty, które mogą zmienić przyszłość ludzkości nie poprzez tajemnice, ale poprzez fizykę. Ale jest coś, czego NASA nigdy nie mówi wprost. Coś, co kryje się pod warstwami danych, obliczeń i oficjalnych oświadczeń. Że niebezpieczeństwo nie pochodzi z tego, co nie znamy. Pochodzi z tego, co znamy i wciąż nie rozumiemy. Apophis jest śledzony milimetr po milimetrze. Ale czy to wystarczy? Czy naprawdę możemy przewidzieć, co się stanie, gdy minie tuż obok naszej planety w 2029 roku? Czy grawitacja Ziemi pozostawi go nietknięty? Czy wystarczająco zmieni jego orbitę, aby następnym razem nie minął nas, ale uderzył? A jeśli tak się stanie? Jeśli obliczenia NASA będą choć trochę błędne, co wtedy? Czy będziemy mieli czas, aby zareagować? Czy będziemy mieli technologię, aby odchylić go? Czy w ogóle będziemy wiedzieli, zanim będzie za późno? Bennu niesie cień wiekowego ryzyka, ale czy naprawdę rozumiemy, jak dryfuje? Czy efekt Jarkowskiego jest jedyną siłą działającą na niego? Czy jego luźna, przypominająca gruz struktura ukrywa inne niestabilności, których jeszcze nie zmierzyliśmy? A próbka, ta bezcenna próbka, którą Osiris-Rex przyniosła z powrotem, co dokładnie nam mówi? Jakie sekrety ukrywają te ziarna pyłu? Jakie odpowiedzi i jakie nowe pytania czekają w tych organicznych molekułach? Psyche to metalowa kapsuła z przeszłości, ale czy możemy ufać, że to wszystko czym jest? Co jeśli jej skład kryje coś, czego jeszcze nie widzimy? Co jeśli wartość, którą reprezentuje, już zmienia sposób, w jaki rządy myślą o przestrzeni kosmicznej i nie mówią nam o tym? Co jeśli wyścig o zasoby kosmiczne już się rozpoczął i NASA jest tylko pionkiem w znacznie większej grze? To są pytania, które definiują naszą przyszłość. Nie abstrakcyjną przyszłość setek lat w przyszłości, ale przyszłość, która zaczyna się teraz. Bo przestrzeń kosmiczna nie czeka i ani NASA, ani żadna inna agencja nie może nam zagwarantować bezpieczeństwa. Mogą tylko monitorować, analizować, przygotowywać i mieć nadzieję, że to wystarczy. Ale co jeśli nie wystarczy? Co jeśli mimo całej naszej technologii, całej naszej nauki, całej naszej arogancji, jesteśmy wciąż bezradni wobec sił, które nas otaczają? Co jeśli najbardziej przerażająca prawda nie dotyczy tego, co znajduje się w przestrzeni kosmicznej, ale tego, co nie możemy kontrolować? 3I Atlas była intrygująca, była piękna, była tajemnicza, ale nie była zagrożeniem. Apophis, Bennu i Psyche to są prawdziwe priorytety, prawdziwe zagrożenia, prawdziwe powody, dla których NASA inwestuje miliardy dolarów w obronę planetarną, bo niebezpieczeństwo nie pochodzi z gwiazd, pochodzi z naszego własnego podwórka i już tu jest. Jedyna prawdziwa obrona, jaką mamy, to wiedza.
Wiedza o tym, gdzie są te obiekty, jak się poruszają, co mogą zrobić, ale wiedza ma granice, a za tą granicą jest tylko cisza. Ta sama cisza, która ogarnęła 3I Atlas. Ta sama cisza, która otacza każdą rzecz, której NASA nie może nam powiedzieć. I może, tylko może, ta cisza nie jest nieobecnością informacji. Może jest odpowiedzią. Bo co jeśli największe zagrożenie nie pochodzi z tego, co odkryjemy w kosmosie, ale z tego, co już wiemy i wybieramy ignorować? Co jeśli prawdziwy priorytet NASA nie polega na powstrzymywaniu asteroidów przed uderzeniem w Ziemię, ale na powstrzymywaniu nas przed panikę, zanim będą musiały? Co jeśli obrona planetarna nie dotyczy ochrony planety, ale zarządzania percepcją? Co jeśli wszystko, co nam mówią, każda publiczna aktualizacja, każde zapewnienie, każde nie ma powodu do niepokoju, jest starannie wyreżyserowane, aby utrzymać nas w spokoju? Bo wyobraź sobie, co by się stało, gdyby NASA publicznie przyznała: nie jesteśmy pewni. Obliczenia mogą być błędne. Ryzyko może być wyższe niż myślimy. Chaos. Panika. Globalny niepokój. Więc może lepiej milczeć. Może lepiej mówić tylko to, co ludzie mogą znieść. Może lepiej pozostawić niektóre pytania bez odpowiedzi. To są pytania, których NASA nigdy nie zada publicznie. Ale może ty powinieneś. Bo kiedy spojrzysz w górę na niebo, kiedy zobaczysz gwiazdy i zastanowisz się, co jest tam na zewnątrz, pamiętaj, nie to, co jest daleko, powinno cię martwić, to to, co jest blisko, to, co znamy, to, czego nie rozumiemy. I cisza, która otacza to wszystko. Apophis jest monitorowany z precyzją milimetrową, jak Bóg chaosu w nieuniknionej zbliżeniu. Bennu niesie cień wiekowego ryzyka, zagadkę krążącą cierpliwie wokół przyszłości. Psyche to metalowa kapsuła z przeszłości, niosąca serce martwego świata. A 3I Atlas? 3I Atlas była intrygująca, ale nie stanowiła ryzyka, tylko gościem. Ale goście czasami zostawiają pytania, a pytania czasami zostają bez odpowiedzi. I może, tylko może, to jest najniebezpieczniejsza rzecz ze wszystkich, bo w przestrzeni kosmicznej cisza nie jest pokojem, to oczekiwanie. Oczekiwanie na następne przejście, następną anomalię, następną niespodziankę. I kiedy to nadejdzie, a na pewno nadejdzie, będziemy gotowi? Czy NASA będzie gotowa? Czy ktokolwiek będzie gotowy? Pytania wiszą w powietrzu jak gwiazdy na nocnym niebie. Piękne, odległe i całkowicie obojętne na nasze lęki, bo kosmos nie dba o nasze plany, nie dba o nasze obliczenia, nie dba o nasze nadzieje. Po prostu istnieje i rusza się. I czasami, tylko czasami, te ruchy przecinają się z naszym małym, kruchym światem, a wtedy wszystko, co możemy zrobić, to patrzeć, mierzyć, mieć nadzieję.
I czekać na ciszę, która nigdy nie jest tylko ciszą. Co ty myślisz? Czy NASA mówi nam całą prawdę o Apophis, Bennu i Psyche? Czy jest coś więcej za ciszą wokół 3I Atlas? Czy prawdziwe zagrożenie pochodzi z gwiazd, czy z tego, co już krąży wokół nas, tuż za naszym progiem kosmicznym? Zostaw swoje przemyślenia w komentarzach. Może razem znajdziemy odpowiedzi, których NASA nie chce nam dać.